Dzień dobry chłopcy i dziewczęta. Następny filmik. A wcześniej jakiś z łowców mamutów. Panie Pawle, dziadku Pawle, może tak opowiedziałby pan o jakichś nadprzyrodzonych zdarzeniach. Mieliśmy coś takiego.
Tak, było to w lutym 74 roku.
Cholera jasna, niebezpieczna kobieta.
No bo w tym samym roku się Sambor urodził.
Ona wszystko pamięta. Aha.
Stąd pamiętam.
No więc Strzelin.
Nie.
No Strzelin. Ciemna noc.
Nie, w Świętochłowicach.
Dudzińska, to było w Strzelinie, no kurde, no.
W Świętochłowicach leżeliśmy na łóżku. Przecież ja tuż przed urodzeniem się Sambora. Gdzie się Sambor urodził?
To nieważne, gdzie się urodził, ważne jest, że to było w Strzelinie.
Patrzyliśmy,
Leżeliśmy, otwarte okno, bo tak nagrzaliśmy.
a gdzie myśmy w Strzelinie leżeli przodem do okna?
Ja pierdzielę.
To było w Świętochłowicach i potem na pogrzeb jechałeś do Strzelina z tatusiem moim i wracaliście zabłoceni i policjant zwraca uwagę, że w zabłoconych butach chodzisz po Katowicach.
Spisali nas milicja nas.
Milicjanci, tak.
Dobrze, niech będzie, kurde, Strzelin. Otwarte okno, leżymy sobie i nagle twarzami do okna, nagle budzi nas szept. Później z Dudzińską ustaliliśmy, że ona też to słyszała. Coś szepcze, więc się zbudziłem i patrzę w to okno, no rzut oka na otwarte okno i widzimy gwiazdkę, która po prostu robi taką woltę i ginie.
I na wschód leci.
Tej nocy zmarł wujek tu obecnej pani operator, Adam.
Tak.
Roztrząsaliśmy to wiele razy.
Adam, który właśnie przeszedł na emeryturę i marzył o tym, że sobie wyjedzie w Bieszczady i tam sobie mieszkanko jakieś wynajdzie i będzie mieszkał w Bieszczadach.
On mówił, Bieszczady to nie są Bieszczady, gdzie wyście byli. Bieszczady dopiero się zaczynają za granicą.
Oczywiście byłem przy tej granicy, gdzie słup jeden, drugi, graniczny i tak dalej. Nawet część poszliśmy aż na Kińczyk Bukowski, czyli to już jest ukraińska strona i tam podpadliśmy ekipie poszukiwawczej, która szukała zaginionego zastępu harcerskiego jakiegoś. Mieli taką lornetę, że nas ścignęli, kurczę, z 10 kilometrów. Cała ta służba graniczna. No oczywiście musieliśmy zapłacić 500 złotych, kurczę, za przekroczenie granicy. Myśmy nie, oczywiście trochę przekroczyliśmy granicę, bo tam rosły najlepsze czarne jagody, jakie w życiu jadłem. Były całe rodziny, które przyjeżdżały w Bieszczady i po prostu robiły tak zwane skocznie z koców na czterech palikach, następny koc na czterech palikach i takimi specjalnymi zbieraczkami zbierali te jagody, które w Warszawie kosztowały 40 zł za kilogram, a w skupie w Bieszczadach kosztowały 10,50. I pamiętam, jak facet, który nas autostopem wiózł kiedyś, opowiadał, jak dupnęli, przepraszam za wyrażenie, a cytuję, faceta z 1,5 tony czarnych jagód pod Warszawą. Przeliczcie sobie, 1,5 tony czarnych jagód razy 40 zł. 1,5 tony. 1500 razy 40. Oczywiście następny nożyk, przechodząc ad rem do tematu, jest to nożyk, który powstał na życzenie, bo ja nie robię,
Tak sobie, tylko na
no właśnie robię tak sobie, plus życzenia odbiorców. Zmierzam do tego, że każdy nóż jest inny, każdy nóż jest nowy. Oczywiście każdy nóż posiada rękojeść i ostrze, ale tutaj był specjalna
prośbę.
sugestia, żeby to było tak jak na tamtym filmie. Proszę kupić młotkowaną głownię taką a taką. Ok, jest Polar młotkowany. Proszę bardzo.
I ma być tak jak na tamtym filmie. Bolster, skórka, czarny dąb, brzoza karelska, skórka, czarny dąb, zakucie. Jest? Jest. Bardzo <laughs> dziwny moment, który się odsłonił, bo drewno to jest takim tworzywem, które po prostu lubi płatać figle. I ten kawałek brzozy zrobił takiego figla, że po prostu podczas, bo to w bloczkach robi się w takich mniej więcej grubościach, prawda? Wylazł sęczek. Ale kurczę, ładnie wygląda. Jest to tak znaczny element.
Ładna ozdóbka.
Na pewno właściciel będzie
Pasuje do dębu czarnego.
zadowolony, że to jest unikatowa rzecz, która po prostu go będzie wyróżniać od innych. Jeśli zgubi, czy ktoś ukradnie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pochewka miała być lekko brązowa z logiem dziadka Pawła jest i miał być Wiedźmin. Proszę bardzo, Wiedźmin. Nie wiem, dlaczego to się nazywa Wiedźmin. Jest to po prostu paszcza wilka.
Wilka.
Panny z wilka, tu paszcza z wilka. W środku pochewka drewniana, która nadaje całości i nawiązanie do noży skandynawskich typu nożów Sami, ludu Samów.
Noży, nie nożów.
Tak? Powiedziałem?
Tak.
Ale ja, znaczy tego, no. Ile się namęczyłem, żeby spleść taką linkę, moi drodzy kochani. Oczywiście szycie ręczne, jak widać. No i pokażemy, co potrafi ten nożyk. <clears throat> Brzoza.
Ale nie karelska.
Nie, <laughs> karelska tym razem. To jest specjalny tłuczek do rąbania drewna na tym pniocku do paleniska.
Kicia, uciekaj.
Biedny kotek, kurde, oberwał w łepek. Świetna rozpałka, widzicie, poodrywana ta, żeby rozpalać.
Cyk, myk, pyk. Brzoza. Jak byłem w Norwegii, to o dziwo, jak paliliśmy brzozą, to tamta brzoza była o wiele miększa od naszej. Dziwne, od naszej polskiej brzozy. Zastanawiało mnie, kurczę, no dlaczego? No dlaczego tamta brzoza jest miększa? I zrobiłem nawet sobie z tego łyżkę, bo zapomniałem zabrać z domu. Czyli nożyk, oczywiście Polar. Zawsze troszeczkę mnie śmieszą polscy knife makerzy, którzy dysponują ukończeniem jakichś tam studiów w Akademii chyba Górniczo-Hutniczej, żeby nauczyć się zrobić, zahartować, dobrze zahartować stal. Czyli zrobić nóż poczynając od stali, poczynając od ostrza. Ja bawię się ostrzami przez dziesiątki lat, wytrenowanymi przez odbiorców i knife makerów na całym świecie, znanej firmy Lauri, którą robi rodzina Laurin. Polar też jest z tej rodziny. I są takie, że proszę bardzo, to jest młotkowane, tak jak z kuźni jakiejś tam, prawda, na północy i tak dalej, i tak dalej. Ale ta stal jest wielekroć sprawdzona, kurczę. I ja robiąc nożyk z takiej stali, mam pewność, że po prostu to ostrze wytrzyma. Raz widziałem, jak podarowałem nożyk mojemu kumplowi Tomaszowi Forysiowi i on po prostu, pokazując ten nóż, tak
Naparzał.
naparzał w ten nożyk, rozpieprzył. Przecież to jest tank ogon szczura. Red tail. Nożyk wytrzymał. Nożyk po prostu, a Tomek Foryś to jest rosły facet i kurde po prostu obrośnięty w mięcho.
Silny.
Także Często mnie śmieszą, jak sobie oglądam, widzę, jak facet hartuje swój nóż, który tam wykuł, czy po prostu kupił, bo można kupić sobie półprodukty, już nie pamiętam jakiej firmy, ze Skandynawii i tylko je wyostrzyć. I firmować, że to jest nóż jego, przez niego zrobiony i tak dalej. I on hartuje w oleju, oczywiście tu 4 noże są w palenisku i on powoli z namaszczeniem, bo przecież jest to jeden z najlepszych knife makerów w Polsce, nie wiem kto czymże zasłuża, kij z tym, wkłada do oleju, prawda? No to ten olej już się zagrzał, ma zupełnie inną temperaturę. Okej, olej powinien być gorący, bo jest rzadki, rzadszy i wtedy lepiej hartuje. Wyciąga następną rzecz, przewleka drucik przez dziurkę, odpowiednią dziurkę w klindze i wiesza, czyli to ostrze jest już inaczej zahartowane, nie mówiąc o trzecim czy czwartym z kolei, które po prostu wkłada do tej samej rury z olejem. No ludzie, i to jest sposób hartowania najlepszego knife makera, że jestem obrzydliwy dziadek, bo kurcza paka jest zima, robimy to przy kominku, bo jest napadało śniegu jak jasna cholera. Zimno, -5 u nas i po prostu jestem zgryźliwy. Nie będę mówił o innych, którzy też robią noże, poczynając od ostrza, które jest ze specjalnej stali, którą trzeba specjalnie hartować, czyli biorą sobie na łeb jakieś zupełnie absurdalne obciążenie, żeby zrobić według receptury. Czyli to już nie jest radocha wykonywania nożyka, prawda? Już nie mówiąc, że każdy nożyk, który robi, jest inny i trochę ładuje tam trochę sztuki przy każdym nożyku, żeby to nie było takie pitolenie, kurde, nożydeł i się chwalą, że ten nóż pojechał do Stanów Zjednoczonych, a ten sam nóż pojechał do Nowej Zelandii czy na koło podbiegunowe, kurde. Przecież Lauri robi masę noży w różnych wielkościach i tak dalej. Po jaką kuźwa cholerę Robić coś nóż, hartować, szlifować. Ręce mi kuźwa opadają. Dudzińska pani operator wykonuje dramatyczne gesty, żebym przerwał ten słowotwórczy tok zimowy. Przerywam. Hej.